Aż do soboty, czyli do szesnastego listopada w godzinach szesnasta dwudziesta. To pomieszczenie, w którym tutaj jesteśmy, jest otwarte dla wszystkich osób, które potrzebują pomocy. Będzie można móc skorzystać z ciepłego posiłku, z fryzjera, z opieki medycznej. Opiekę medyczną tutaj ojcowie i Szpital Bonifratrów nam zapewniają, ale również wolontariusze, którzy chętnie zgodzili się na to, żeby tutaj dyżurować. Będzie opieka taka, która związana jest ze specjalistami, psychologów, pracowników socjalnych, tutaj ukłon w stronie M O P S u, ale również i organizacji, które tak samo swoich pracowników tutaj delegują. Będzie możliwość wzięcia po, nie tylko posiłku, herbaty, ale również i jakichś ubrań, jeżeli by ktoś potrzebował. Wobec tego ten czas dla tych osób, które potrzebują, i wsparcie duchowe. Ksiądz, siostry miłosierdzia, tutaj zapraszamy, jeżeli by ktoś chciał, prosimy. Natomiast też zapraszamy osoby, które chciałyby się w to włączyć i miałyby taką myśl, że chciałyby pomagać innym. Niech przyjdą, też potrafimy je zagospodarować nie tylko w tym tygodniu, ale myślę, że przez cały rok.